Bezpieczeństwo. Pragniemy go wszyscy. Ale czy w codziennym życiu, przebywając w domach i biurach, spacerując po ulicach naszych miast, czy podróżując, zastanawiamy się, co nam zapewnia bezpieczeństwo? Co się stanie, gdy na przykład w naszym otoczeniu wybuchnie pożar? Czy budynki, w których żyjemy, są wyposażone w urządzenia, które pozwolą nam uniknąć zagrożenia ogniem albo dymem? To naturalne, że zwykle o tym nie myślimy. Są jednak eksperci, którzy zadają sobie takie pytania i szukają na nie odpowiedzi, by zapewnić nam profesjonalną ochronę. Należy do nich firma MERCOR. Od blisko trzydziestu lat dostarczamy bezpieczeństwo, produkujemy systemy biernych zabezpieczeń przeciwpożarowych. Nieustająco doskonalimy nasze rozwiązania. Żeby sprawdzić, jak funkcjonują one w warunkach pożaru, wybraliśmy się do Belgii. W miejscowości Zedelgem, zaledwie dziesięć kilometrów od Brugi, znajduje się ośrodek szkoleniowy dla służb ratowniczych, w tym dla Straży Pożarnej regionu Zachodniej Flandrii.
Znajdujemy się w ośrodku szkoleniowo-badawczym Belgijskiej Straży Pożarnej. W ośrodku tym zostały zastosowane rozwiązania firmy MERCOR, dokładnie systemu oddymiania grawitacyjnego. Znajdujemy się w pomieszczeniu magazynowym, które ma odwzorowywać pomieszczenie magazynowe. W pomieszczeniu tym zostały zastosowane klapy dymowe żaluzjowe M C R L A M, sterowane pneumatycznie. Mamy dwa sposoby uruchamiania tych klap, zarówno przez termowyzwalacze, czyli automatycznie przez termowyzwalacze, które są bezpośrednio przy klapie, oraz w sposób ręczny poprzez skrzynki alarmowe znajdujące się na ścianie, na ścianie budynku. W laboratorium tym mamy możliwość prowadzenia różnych testów pożarowych. Mamy różne scenariusze, które będziemy testować w trakcie tych testów. Będziemy badać, jak nasze klapy zachowują się, jak zachowują się systemy oddymiania w tego typu budynkach. Możemy sprawdzić, jak działa system oddymiania w warunkach bez napowietrzania czy też z napowietrzaniem.
Przygotowujemy się do badań. Chcemy sprawdzić w praktyce naszą wiedzę w czasie pożaru o małej mocy nie przekraczającej dwóch tysięcy kilowatów, a właśnie takie warunki będziemy testować w centrum szkoleniowym w Belgii. Klapy dymowe nie powinny otworzyć się z termowyzwalaczy, ponieważ zakładamy, że temperatura pod stropem w pomieszczeniu testowym nie przekroczy temperatury granicznej, a więc sześćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza. Spodziewamy się jednocześnie, że prawdziwym wyzwaniem będzie błyskawicznie rozprzestrzeniający się dym. Przystępujemy do badań. Przed nami pierwsza seria testów. Badamy skuteczność systemu oddymiania w pomieszczeniu magazynowym. Chcemy zweryfikować naszą tezę, sprawdzając, czy klapy dymowe otworzą się pojedynczo z termowyzwalaczy. Test ma odwzorowywać pożar w pomieszczeniu magazynowym o wysokości dwunastu metrów, w którym w celu uzyskania szacunkowej mocy pożaru około dwóch tysięcy kilowatów przygotowaliśmy dwa ogniska pożaru.
Głównym materiałem palnym są tworzywa sztuczne, dokładnie pianki poliuretanowe z materacy. W trakcie testu chcemy sprawdzić, czy słuszne było nasze założenie badawcze. Klapy dymowe wyposażone w termowyzwalacze o temperaturze zadziałania sześćdziesiąt osiem stopni Celsjusza i czułości zadziałania większej lub równej osiemdziesiąt nie otworzą się w warunkach pożaru o małej mocy. Po zainicjowaniu pożaru dym szybko wypełnia pomieszczenie. Po zejściu warstwy dymu do posadzki temperatura pod stropodachem nie osiąga jednak sześćdziesięciu ośmiu stopni. Tak jak zakładaliśmy, w żadnym z testów nie dochodzi do uruchomienia klap z termowyzwalacza. Dlatego podejmujemy decyzję o otwarciu pojedynczej klapy ze skrzynki alarmowej. Okazuje się, że dym jest usuwany zbyt wolno. Dopiero otwarcie pozostałych klap dymowych i otworów napowietrzających powoduje oczyszczenie hali z dymu. Podsumujmy. Pierwsza seria testów potwierdziła nasze założenia. Otwieranie klap dymowych wyłącznie z termowyzwalaczy na skutek przekroczenia określonej temperatury pod stropem jest nieefektywne. Nawet zadziałanie pojedynczej klapy nie będzie miało wpływu na warunki pożarowe w budynku. Otwarcie jednej klapy powinno powodować automatyczne uruchomienie się pozostałych klap w strefie dymowej. Tylko wtedy system oddymiania może efektywnie usuwać dym, zapewniając odpowiednie warunki pracy dla jednostek ratowniczo-gaśniczych.
So uh, this building um, that you can see here, we have built it for uh, the Belgian government, uh, especially for the province of uh, West Flanders, who has uh, done the investigation for, uh, for this building.
Budynek, który tu widzimy, powstał na zamówienie belgijskiego rządu, a konkretnie władz prowincji zachodniej Flandrii, które przeprowadzały jego kontrolę.
We have started uh, a few years ago to make a, a study of the project, and for that we have visited a lot of uh, similar buildings uh, in uh, Europe.
Zaczęliśmy przygotowywać ten projekt kilka lat temu. Odwiedziliśmy wiele podobnych budynków w Europie.
So at that moment we have seen so uh, different solutions for test sensors for the fireware.
Widzieliśmy różne rozwiązania dla celów treningowych Straży Pożarnej. W efekcie powstało to centrum edukacyjne dla belgijskich służb ratowniczo-gaśniczych.
So it is an educational center for the Belgian firewares. So different um, teams come here to test.
Różne ekipy ratowników korzystają z niego w celach treningowych. Przechodzimy do kolejnej serii badań. Tym razem badamy skuteczność systemu oddymiania w pomieszczeniu magazynowym przy założeniu, że wszystkie klapy w obrębie jednej strefy dymowej otwierają się jednocześnie, a otwory napowietrzające uruchamiane są ręcznie ze zwłoką czasową. Test ma odwzorowywać pożar w pomieszczeniu magazynowym o wysokości dwunastu metrów, w którym w celu uzyskania szacunkowej mocy pożaru około dwóch tysięcy kilowatów przygotowaliśmy dwa ogniska pożaru.
Głównym materiałem palnym są podobnie jak wcześniej pianki poliuretanowe z materacy. W trakcie testu chcemy zbadać sprawność systemu oddymiania, w którym w obrębie jednej strefy dymowej automatycznie otwierają się jednocześnie wszystkie klapy. Z kolei otwory napowietrzające nie otwierają się lub są otwierane ręcznie z opóźnieniem. Po trzech minutach od zainicjowania pożaru warstwa dymu osiąga poziom posadzki. Po około czterech minutach i trzydziestu sekundach od momentu powstania pożaru, żeby oddymić obiekt, otwieramy wszystkie klapy w ramach jednej strefy dymowej. Po otwarciu klapy usuwają dym, jednak zauważamy, że system jest mało efektywny. Przy założonym pożarze testowym nie jest on w stanie zapewnić warstwy wolnej od dymu. Po około sześciu i pół minuty od zainicjowania pożaru otwieramy bramę napowietrzającą z jednej strony pomieszczenia magazynowego. W każdym z testów po otwarciu bramy system oddymiania zaczyna działać efektywniej i po mniej więcej minucie odzyskujemy widoczność w pomieszczeniu. Podsumujmy. Otwieranie automatyczne wszystkich klap w obrębie jednej strefy dymowej bez zadziałania otworów napowietrzających powoduje, że system oddymiania jest nieefektywny. Nie jest on w stanie usuwać dymu na tyle skutecznie, aby zniwelować zwłokę w uruchomieniu systemu i zapewnić warstwę wolną od dymu. Dopiero uruchomienie odpowiedniej liczby otworów napowietrzających o właściwej powierzchni powoduje, że system zaczyna działać efektywniej, zapewniając warunki pracy dla jednostek ratowniczo-gaśniczych.
This training center in Zedelgem for the fire department was for us as an architect very atypical to design.
To centrum treningowe w Zedelgem przeznaczone dla Straży Pożarnej było dla nas jako architektów bardzo nietypowym projektem.
It's not a common building.
Nie jest to zwyczajny budynek.
Normally we build something and we hope that there will never be a fire in it.
Zwykle budując jakiś obiekt mamy nadzieję, że nigdy nie zdarzy się w nim pożar.
But over here it was quite the opposite.
W tym przypadku było całkiem na odwrót.
We had to make a building, make a building that people put in fire and people have to train in it.
Naszym zadaniem było stworzenie budynku, w którym wielokrotnie rozniecane będą pożary, a ludzie w tym czasie będą mogli trenować.
So even if there's a fire in the building, the people who are training in it, they have to be safe in it.
Nawet jeśli w budynku trwa pożar, to ćwiczący w środku ratownicy muszą być bezpieczni.
So for us, it was a very hard exercise to design this building.
Zaprojektowanie takiego obiektu było więc dla nas nie lada wyzwaniem. Wracamy do badań naszych urządzeń w warunkach pożaru. Tym razem badamy skuteczności systemu oddymiania w trzykondygnacyjnym atrium. Test ma odwzorowywać pożar stoiska handlowego zlokalizowanego na posadzce trzykondygnacyjnego atrium o wysokości dwunastu metrów. Szacunkowa moc pożaru to około tysiąc pięćset kilowatów. Głównym materiałem palnym są tworzywa sztuczne.
W trakcie testu chcemy zbadać sprawność systemu oddymiania, w którym w obrębie jednej strefy dymowej automatycznie otwierają się jednocześnie wszystkie klapy dymowe oraz otwory napowietrzające znajdujące się z jednej strony pomieszczenia. Po minucie i dwudziestu sekundach od zainicjowania pożaru warstwa dymu osiąga poziom posadzki. Kiedy się to dzieje, po minucie i trzydziestu pięciu sekundach od momentu powstania pożaru automatycznie otwierane są wszystkie klapy dymowe w obrębie jednej strefy dymowej. Dla potrzeb naszych badań ma to odwzorowywać otwarcie klap na sygnał z systemu sygnalizacji pożaru na skutek zadziałania dwóch czujek dymu. Otwieramy też bramę napowietrzającą z jednej strony pomieszczenia, a po kolejnych trzydziestu sekundach następną. Widzimy, że system oddymiania działa, jednak usuwanie dymu jest mało efektywne. Przy założonym pożarze testowym i silnym wietrze w trakcie trwania tej serii testów widoczność zostaje przywrócona dopiero po pięciu minutach. W trakcie trzeciej serii testów zaobserwowaliśmy tworzenie się turbulencji w obrębie oddymianej przestrzeni. Miał na to wpływ silny wiatr, który towarzyszył naszym badaniom, oraz lokalizacja otworów napowietrzających wyłącznie po jednej stronie pomieszczenia, dodatkowo umiejscowionych zbyt blisko ogniska pożaru.
In Belgium, in new industrial type buildings, it's compulsory to have a smoke and heat control system, which is kind of new.
W Belgii w nowo powstających budynkach przemysłowych obowiązkowy jest system oddymiania i usuwania ciepła, co jest pewną nowością.
Such a smoke and heat control system, it allows to have a smoke layer at a certain height.
Taki system oddymiania i usuwania ciepła pozwala na utrzymanie dymu na pewnej wysokości.
So the idea is that the smoke layer doesn't descend below a certain height, keeping a smoke-free environment.
Idea jest taka, aby nie zszedł on poniżej określonego poziomu i żeby pozostała strefa wolna od zadymienia.
Normally, when the fire service arrives at the building, the smoke layer will have banked down up until the ground floor, uh, creating circumstances with almost zero visibility, some heat, might be moderate, might be high.
Zazwyczaj w momencie, gdy straż pożarna dociera do budynku, dym jest już na parterze, co wiąże się z niemal zerową widocznością i średnią bądź wysoką temperaturą otoczenia. W takich warunkach trudno jest gasić pożar.
It's difficult to do firefighting.
Celem nowego belgijskiego ustawodawstwa jest wprowadzenie systemów oddymiania i usuwania ciepła oraz zapewnienie stref wolnych od dymu, tak aby straż pożarna mogła wejść do budynku, dostać się do ognia i ugasić go.
The goal of the new Belgian legislation is to have smoke and heat control systems and to create a smoke-free zone, so the fire service can enter the building and go towards the fire and extinguish it.
Rodzaj infrastruktury, jaki mamy tu w centrum treningowym z zainstalowanym systemem oddymiania i usuwania ciepła, pozwala strażakom ćwiczyć zachowania w tego typu pożarach.
This type of infrastructure, with the smoke and heat control system installed, it allows firefighters to train for that kind of fires.
A zatem kontynuujemy testy. Badamy skuteczności systemu oddymiania w pomieszczeniu magazynowym przy założeniu, że wszystkie klapy w obrębie jednej strefy dymowej otwierają się jednocześnie wraz z otworami napowietrzającymi.
Test ma odwzorowywać pożar w pomieszczeniu magazynowym o wysokości dwunastu metrów, w którym w celu uzyskania szacunkowej mocy pożaru około dwóch tysięcy kilowatów przygotowaliśmy dwa ogniska pożaru. Głównym materiałem palnym są ponownie tworzywa sztuczne, dokładnie pianki poliuretanowe z materacy. W trakcie testu chcemy zbadać sprawność systemu oddymiania, w którym w obrębie jednej strefy dymowej automatycznie otwierają się jednocześnie wszystkie klapy dymowe oraz otwory napowietrzające. Po zainicjowaniu pożaru warstwa dymu osiąga poziom posadzki w ciągu trzech minut. Uruchamiamy ze skrzynki alarmowej wszystkie klapy w ramach strefy dymowej, a po czterech minutach i dwudziestu sekundach od momentu powstania pożaru otwieramy także bramy napowietrzające z dwóch stron budynku. Jednoczesne otwarcie wszystkich klap i bram powoduje, że dym jest usuwany efektywnie i system przy założonym pożarze testowym jest w stanie zapewnić warstwę wolną od dymu po mniej więcej sześciu minutach od zainicjowania pożaru. Udowodniliśmy, że automatyczne otwarcie wszystkich klap w obrębie jednej strefy dymowej oraz otworów napowietrzających jednocześnie z dwóch stron budynku powoduje, że system oddymiania działa efektywnie. Jest on w stanie usuwać dym na tyle skutecznie, by zniwelować zwłokę w uruchomieniu systemu i zapewnić warstwę wolną od dymu. Otwarcie bram napowietrzających z dwóch stron budynku sprawia, że w obrębie oddymianej przestrzeni nie tworzą się turbulencje. Nie dochodzi do przemieszczania się dymu do innych stref dymowych.
Podsumujmy. Przeprowadzone testy są dowodem na to, że nawet pożary o małej mocy, ale generujące duże ilości dymu, mogą powodować duże zagrożenie dla użytkowników obiektu, mienia w nim zgromadzonego oraz samego obiektu. Mogą go w konsekwencji wyłączyć z eksploatacji. Dowiedliśmy w czasie testów, że tylko uruchomienie automatyczne systemu oddymiania, rozumiane jako jednoczesne otwarcie klap dymowych i otworów napowietrzających, może uchronić obiekt przed zniszczeniem i spowoduje, że system oddymiania będzie działał efektywnie.
Za nami dwa intensywne dni testów pożarowych, podczas których badaliśmy pracę klap żaluzjowych M C R L A M. Badania te były możliwe dzięki uprzejmości Ośrodka Szkoleniowego dla Służb Ratowniczych Regionu Zachodniej Flandrii w Zedelgem oraz dzięki zaangażowaniu i wsparciu tutejszych instruktorów. Żegnamy się z Brugią pełni wrażeń i doświadczeń. W odróżnieniu od tysięcy turystów rokrocznie przemierzających uliczki tego zachwycającego urodą średniowiecznego miasta, słynącego z piwa, czekolady i koronek, my przyjechaliśmy tu, żeby sprawdzić w praktyce wiedzę z naszej branży, czyli inżynierii pożarowej. To, co udało nam się zbadać i zarejestrować, pozwoli doskonalić naszą wiedzę i wzbogacać rynek ochrony przeciwpożarowej o kolejne rozwiązania.